Ale zajebisty dres miał.
Zmieniłem to życie o sto osiemdziesiąt stopni. Jedyne, za czym tęsknię, to za moją rodziną. Od butelkowej wody tu tańsze jest tylko.
O Jezu, no weź.
Five minutes later.
No.
Pojebane.
Tak.
Piwo. Ciągle padał deszcz, a mój kaptur się zawinął. Przepaliłem kilo, licząc na prawdziwą miłość. Powietrze pachnie lepiej niż perfumy Valentino. Ty wyglądasz lepiej niż te domki w Portofino. Może nie
Tusi, ale cię ta dupeczka w blond włosach obczaja, chyba chce, żebyś jej zaprezentował słynną palcówkę od dzidziusia z wytryskiem.
A to to samo miejsce tam, gdzie graliśmy ten?
Five minutes later.
Coś czy...
To na kręglach jedno piwko mogę walnąć w takim razie.
Trzy złote. Dziadziusiu, przyjdź do mnie do stolika, potrzebuję, abyś strzelił mi z palca i wymasował mojego ślimaczka.
Pozdrawiam Szeligę. Rosno. Dziękuję za bransoletkę.
O Jezus, ty też, jo?
No to takie niesamowite jest, wiesz?
Tak.
Takie wzruszające, że naprawdę.
Widziałeś?
Ty, Amar, to wiadomo, że ty jest taki urodzony raper, ale ty to tak wspaniale też tam wszedłeś, tak pasujecie do siebie, ja pierdzielę. Normalnie bracia, ja szok.
Stary, to, to, to jest za klip, przecież każdy płacze, jak go ogląda.
Synuś, bo każdy, kto zna wasze historie, nasze, nie? To dlatego się wzrusza, tak?
No.
Ma to.
Dobra, i teraz twoim zadaniem jest to, żebyś zrobił te tak dwa palce, nie? I teraz przytrzymaj tę tą całą talię. I teraz mega mocno to trzymaj, no nie? Ale nie tak krzywo, tylko tak w miarę prosto, ale nie, nie tak głęboko.
No kurwa, to ja mam rękę złamaną, chłopie.
Tak. Dobra, i teraz e, moim zadaniem będzie to, że wszystkie karty strącę na ziemię, a tylko zostanie ty.
Tylko
ty
Okej.
To jest dobre.
Okej. Uwaga.
Będzie mocne.
No.
Nie.
Aj.
Ale stój, czekaj.
O!
To nie koniec.
No, sprawdźmy to.
Czyżby to była ta, to, ta tutaj?
Nie, niestety nie.
Nie.
Kurde. Kurde.
Kurde.
Dobrze jest, nie
Dziewiątka piękna.
Dobre.
Ale blisko. Ale dobrze próbujesz, stary, niczym się nie przejmuj.
A, dobra.
O,
O, jest, jest, mamy to.
O to chodziło.
Ale ja pytałem się.
Pierdalaj, kurwa, tą kamerę. Pierdalaj, pierdalaj stąd, kurwo jeba. Rozumiałeś?
Zostaw mnie!
Wypierdalaj stąd!
Ostatnia dycha, czekaj.
Daj mi stówę tu.
No kurwa, Jezu.
Bo ja muszę tu, kurwa, mam taką gierkę, że wspólnie.
Chapaj go, chapaj go.
Jest!
Mamy to! Let's go!
Chwycił, chwycił. Chwycił.
A, bo wcześniej nie łapało, nie? To jest pewnie jakaś blokada na ileś...
Dobra, po TikToku.
Czekaj, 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 czekaj.
O, Ten lepszy, ten lepszy.
To jest od krzesła, nie?
Dobra, ja muszę teraz trafić.
A powiedz mi, po chuj ci gardę trzyma.
Ale ja się muszę rozgrzać.
Pokaż, jakbyś wyjebał na Tuszola.
Dobra, ja, ja też nie trafię w to, kurwa, walcz.
O kurwa, nie trafiłem.
dwieście siedemdziesiąt cztery.
Nie trafiłem. Pięć uderzyłeś.
Ło. Ale wykurwił. dziewięćset sześćdziesiąt jeden.
Tak chcę odgrywać sto badziwkę w R P. Ale usteczka, ile ml kwasu masz? Ty mi pięćdziesiąt daju, a ja ci chuja obciągaju.
<laughs>